Siemano widzowie, to jest film y, z Roblox, więc to jest pierwszy film, no to opowiem wam na początek. Ten kanał się nazywa Azui Games, no i właśnie będziemy tutaj nagrywać takie mm, Pet Simulator, y, y, takie jakieś rzeczy. Mm, Dziś zacznijmy sobie może od, mm, no tutaj, od Pet Simulatora dziewięćdziesiąt dziewięć, jak wam mówiłem. No to właśnie, mm, to jest taki film nietestowy, no ale proszę, żebyście zasubskrybowali kanał. Ale magnes ulepsz własny... Ej, da się ulepszyć? Ej, dobra! No to jak się tu ulepszy, no? Klikam w to. Nie. No i dobra. Może to kupić, no ale nie. No, tyle jabłek zmarnować. Dobra, no to otwórzmy sobie prezencik pierwszy. I chyba to był koniec na dzisiejszej gry, no, no ale nie, tak mało zrobiliśmy. Tak, tak mało. Naprawdę? No, nie powinniśmy tak mało zrobić. No to tak. Idźmy jeszcze tu. Weź sobie poteczki, dobra, dobra, unboxing poteczek. Znaczy, nie! Unboxing enchantów, no. Dobra, podstawowy, no to tak, no to po prostu. Dobra, no to unboxing enchantów, bo to się troszkę zaczęło, no to dobra, tyle kupujemy, bo jesteśmy bardzo bogaci. No jakiś jeden speed. Jeden speed. Słabo. Jeden speed, naprawdę. A, mamy handlarza, no fajnie, fajnie. No, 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 no. To się opyla, no. To się opyla. Kupujemy. Okej, dobra. Tak, na początek go odbierzmy. Fajnie. Fajnie, fajnie. No ale jak...
What? Będzie, no to małe diamenty, no pięćdziesiąt są. Ale ile to? dwieście diamentów. I cztery tysiące, ej! Dobra! Co to było ostatnie to? Dobra, no to teraz. Nie, nie chcemy tradingu, no coś się psuje cały czas, no. Naprawdę, to się opyla, no. I dobra, D K. No i widzowie, chyba to już będzie na koniec w tym odcinku, no. No ale ja się dowiedziałem dopiero, że to najwięcej diamentów daje, no fajnie, fajnie. No ale następny odcinek będzie jeszcze fajniejszy. No tak, oczywiście trzeba będzie skoro i tak. Nie da się tu w ogóle wejść, no naprawdę nie da się. Ja myślę, że... No to koniec filmu, no ale naprawdę tu bardzo dużo czasu było, no to... No to pa!